3. Panie trenerze, gratulacje po wygranym 5-0 meczu z Radłovią. W takim meczu bardzo ważnym dla jednej i dla drugiej drużyny kwestia podniesienia się na koniec rundy i chyba zastanowienia się, o co będziecie walczyli w dalszej części sezonu.
No, przede wszystkim gratuluję chłopakom zwycięstwa. Dosyć zagraliśmy pewnie, konsekwentnie. Wygraliśmy zasłużenie, ale to jak powiedziałeś, tak, no to dopiero jakiś tam początek. No, gdzieś tam mamy kolejny mecz w czwartek, później w niedzielę. I jeżeli będzie jakaś zdobycz punktowa, no można usiąść i porozmawiać, ale mówię, dzisiaj najważniejsze dla nas te 3 punkty, no bo po tym ostatnim meczu z Kolejarzem troszeczkę, no mówię, który nam nie wyszedł, no taki mecz przydał nam się. Także z wiarą na pewno będziemy przygotowani na następny mecz.
Czyli ten mecz to oprócz punktów to przede wszystkim podniesienie morale, tak?
Przede wszystkim tak, no po Szczawnicy, gdzie wygraliśmy, wydawało się nam, że już jesteśmy na dobrej drodze, okazało się, Kolejarz nas prowadził piłkarsko na ziemię, no ale to mówię, no dzisiaj my wygraliśmy zasłużenie i jeszcze raz gratulacje dla chłopaków.
5-0 to jest wynik okazały, można powiedzieć.
Okazały, no oczywiście, no mankamentów można, no ale tak powiedziałem, ja też tu przyszedłem nie żeby pięknie grać, tylko zdobywać punkty i za to jestem rozliczany i na razie na tym się koncentrujemy.
Dzisiaj bardzo fajnie wyglądała gra z przodu. Zawodnicy szukali się, czego w poprzednich meczach nie można było powiedzieć o pana drużynie.
Znaczy, no tam nie do końca się zgodzę, bo mówię dzisiaj, no wiadomo, też przeciwnik może nie był z wyższej półki, gdzie nam więcej pozwalał. My gdzieś tam cały czas nad tym pracujemy, nie zawsze nam wychodzi, tak, bo to tak mówię, no gdzieś to pokłosie wcześniejszego, my tracimy bramkę, od razu głowę w dół zwieszamy, a jak zaczynamy strzelać na początku jedno, drugą, no to to dosyć dobrze wygląda, no ale to mówię, to na razie nie zadowalamy się, cieszymy się z tych 3 punktów, bo mówię, dużo, dużo pracy przed nami.
Dziękuję bardzo.
Ja dziękuję.